Hej, z tej strony Jules, to jest kolejny odcinek oceniania klipów i wraz z tym odcinkiem mam dla was e, dosyć przykrą wiadomość, ale do tego sobie przejdziemy już w trakcie oglądania waszych klipów. Pierwszy klip jest od Hot Szymonek, ranga Brąz trzy i zobaczymy, co tutaj jest. Słuchajcie, no jak sądzicie po tytule? O, bardzo ładne wykorzystanie w ogóle tej części mapy. Nie wiem jak wy, ale ja tam parę razy spadłem próbując to zrobić, albo jak zaskoczyłem, to po prostu dostałem one-tapa, więc naprawdę mega, mega fajnie, że ci to wyszło. No i jeszcze fleszyk za siebie, bardzo dobre wykorzystanie flasha, dobra, bardzo szybki klip, więc po prostu go już w tym momencie ocenię, to jest naprawdę dobry i fajny, kurde, to jest, to, moim zdaniem to jest mega poprawny, dobry klip, super wykorzystanie umiejętności, super e, gra, ode mnie to jest dyszka. Kolejny klip jest od Frentisek, ranga tym razem ukryta i słuchajcie, tak jak e, jest w tytule, jest ostatni film, e, co prawda mm, można powiedzieć, że trochę wam was zbejtowałem, bo to nie jest ostatni film na kanale, ale jest to ostatni film w tym roku, ale też w tej serii, z tej serii, która trwa u mnie już dobre półtora roku. Ja wam już powiem dlaczego. Słuchajcie, no będę szczery, że trochę mi się znudziło nagrywanie tej serii. W sensie fajnie się ocenia wasze klipy, fajnie się to robi, ale ile można? Wiecie, kombinowałem trochę z tym, że na przykład, yy, kurczę, zatrzymam na chwilę klip, yy, że na przykład yy, zacząłem wrzucać trochę rzadziej te materiały, czy były jakieś przerwy, no ale przyznam szczerze, że po tak długim czasie trzeba to po prostu zakończyć i pójść dalej i zaraz wam wytłumaczę, jakie mam plany w takim razie, co zamiast oceniania klipów i czy w jakiejś formie to ocenianie klipów wróci, bo wróci, ale nie w takiej formie, jak znaleźliście do tej pory. Jeżeli chodzi o klip, to bardzo fajna gra Marshallem, również bardzo fajny flash na tych plecach, dobre wykorzystanie flasha, dobre wykorzystanie swojego aima, no niestety nie ma one-tapa, ale może się uda, no ja trzymam kciuki, że jednak ci się uda. Ej, jaki dobry tepek, w sensie to jest standardowy tepek Yoru, ale Frentisek to wykorzystał świetnie i ten klip, kurczę, no jakby to były same one-tapy, dałbym ci totalnie dychę, ale myślę, że to jest takie dziewięć na dziesięć i obstawiam, że to jest ranga Silver, bo ranga była ukryta. Jest to, moi drodzy, ranga Silver jeden, zgadłem. Klip od Sadama, ranga ukryta, słuchajcie. E, więc tak, no e, kończę z tą serią, kończę z tą serią, dlatego że czuję, że nie wnoszę już do tej serii tak dużo, jak wnosiłem wcześniej. Czyli po prostu czuję, że no się powtarzam z tymi wszystkimi rzeczami, no bo tak naprawdę liczba tipów, które mogę wam dać, jest ograniczona, mogą się pojawiać nowe tipy dopiero wtedy, kiedy wyjdzie nowa mapa czy nowy agent, a wiadomo, że to też nie wychodzi co chwilę, tylko co parę miesięcy, agenci to nawet co pół roku lub rzadziej, więc no jest po prostu ograniczona ilość wiedzy, którą mogę wam przekazać po tym, co mi wysyłacie. E, I czuję, że ta seria trochę straciła na wartości przez to oraz no chciałbym po prostu mm, nagrywać inne materiały na kanał. Mam pewne pomysły, ponieważ chciałbym się z tym Valorantem coraz bardziej rozwijać. Dobra decyzja z tym, żeby zraszować, żeby to zniszczyć. Szkoda, że nikt ci tutaj nie pomógł, ale ty to świetnie wykorzystałeś, jest pięć ka. Zaraz przejdę do swoich pomysłów, ponieważ jest masa pomysłów na materiały, które chciałem już od dawna zrealizować. Niestety sześć ka nie udało się zrobić, ale to jest klip na dychę i obstawiam, że to jest gold. Jest to, moi drodzy, brąz jeden, dobra, nie, jak ty... Dobra, dobra, dobra. Myślę, że takie mocne dziewięć na dziesięć. Klip od pszczoły, ranga ponownie ukryta, widzę, że to jest typowy nejdzik na Lotusie. No, jak już mówiłem, mam naprawdę masę, ale to masę pomysłów na temat tego, co chciałbym robić tutaj na kanale, masę takich po prostu kontentowych, fajnych nagrań.
E, czy to z innymi youtuberami, streamerami, czy solo. Jakie ładne heady! Ej, to jest mega clean. No a nie ukrywam, że jednak te oceny klipów nawet raz na dwa tygodnie, dobra, to jest tak clean, że to zasługuje na dychę, to jest, pla- nie, to, to jest diament. To jest diament minimum. Jest to, moi drodzy, platyna jeden, okej, platynka, nie, to jest, to jest albo miałeś rundę życia, albo jesteś po prostu tak świetny. Dyszka. Klip od e, Ząbka, tym razem widzimy tutaj wjazd, e, więc tak, e, sprawa jest taka, że e, chcę nagrywać więcej materiałów, a niektórzy mogą powiedzieć, no to przecież i tak możesz te ocenianie klipów robić. Mogę, ale jednak mam ograniczony czas w ciągu doby. Jaki dobry... Ej, to jest mega dobra ściana! Ciekawa bardzo. O wow, ej, to jest gigantycznie dobra ściana, nie? W sensie, wiecie, mam ograniczoną dobę oraz mam ograniczony zasób pieniędzy. Ej, co on robi? Co on robi? Co on robi? Ząbek, co ty... Nie! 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 Nie, to była taka akcja dobra! Ja to Ace'a widziałem! Minus dziesięć na dziesięć, gratulacje! A, no i ranga oczywiście Ascendant dwa, tak no wiem, jaki ząbek ma rangę, więc to nawet już nie zgadywałem. Lipotoskira, lecimy, ranga ukryta ponownie. E, no mam ograniczony czas, żeby tam robić, też mam ograniczoną ilość pieniędzy, żeby ktoś mógł za mnie montować i tak dalej, bo też i tak już od dłuższego czasu Rea mi bardzo dużo w montażach pomaga. E, również teraz e, mam już osobę od miniaturek, a to wszystko kosztuje, no i obecnie jestem w stanie wrzucać, jeżeli chcę faktycznie tak dużo streamować, tak dużo wam TikToków, shortsów robić i przy tym właśnie bardzo dużo streamować, no to jednak ten YouTube y, musi mi ktoś w tym pomagać. Oskir, zwykły klip mi się wydaje, chociaż jeszcze raz może obejrzę pewne fragi tutaj, bo się na gadaniu bardziej skupiłem i chcę zobaczyć moje, chcę zobaczyć te pierwsze fragi przede wszystkim. One były przez smoka, one były bardzo ładne. Wiedziałeś, gdzie strzelać przez tego smoka i trochę lucky, że akurat dwa fragi, jeden miałeś zagwarantowany. E, kurde, poprawny klip to jest, nie? W sensie ja bym to taką tutaj dziewiątkę i myślę, że to jest jakiś taki niski gold lub, e, lub po prostu silver trzy. Jest to, moi drodzy, gold dwa, okej, no to jednak goldzik dobrze trafiłem, no takie dziewięć na dziesięć. Typo Trexo, ranga ponownie ukryta. E, no i po prostu na ten moment, na to ile, że tak to ujmę, zarabiam po prostu z YouTube'a i ze wszystkiego, no to nie mogę sobie pozwolić na więcej materiałów niż jeden w tygodniu, e, żeby najprościej mówiąc e, mieć co jeść i tak dalej. Też no nie ukrywam, no osobiście ograniczyłem też kupowanie skinów z tego względu i tak dalej, i tak dalej, żeby to szło. Zamierzam to jeszcze bardziej ograniczyć, bo mi, no skiny skinami, skiny są fajne, ale chcę się rozwijać i uznałem, że już od teraz e, zacznę, nie będę czekać na nowy rok, że nie postanowienie noworoczne. Znowu się na klipie tak nie skupiłem, czekajcie. Zobaczmy te fragi jeszcze raz, żeby nie było, że kogoś olałem trochę, jeżeli chodzi o to. No taki normalny, zwykły frag, to trzeba przyznać, że normalny, zwykły frag, nic tu ciekawego się nie stało. No dobry game sense, bym powiedział tak naprawdę i to jest mega duży plus. Fajnie, że sobie tutaj podszedłeś, dziwi mnie tylko to, w sensie inaczej.
Dziwi mnie, że ta Reyna tu poszła. Myślę, że to jest jakiś gold max. Jest to, słuchajcie, brąz trzy. Okej, to ja na postrzaniu myślałem, że może być może w goldzie, raczej wysoki silver, ale jednak brązik, jednak brązik, no takie siedem i pół na dziesięć. I po dwie wirusa tym razem, słuchajcie, lecimy dalej, a ja dalej uprawiam swój yapping w takim razie. E, no, więc tak, em, po prostu e, jeżeli mi się uda ten kanał na YouTubie gdzieś jakoś bardziej rozwinąć i tak dalej, bardzo ładny frag, no to być może tych materiałów będzie więcej faktycznie w przyszłości, no ale na razie jeden tygodniowo chcę w weekend wrzucać, więc jak e, chcecie wiedzieć, kiedy będą materiały na YouTubie, no to spodziewajcie się raczej w soboty rano, e, czasami gdzieś tam może w niedzielę wpaść, jak się nie uda na czas, no ale raczej soboty rano, około dziesiątej, jedenastej. No i pomysłów mam naprawdę masę. Po pierwsze, chciałem wrócić swoim valorantowym teleturniejem, miałem kiedyś grę O V P ki, chciałem robić więcej takiego fajnego kontentu, chciałbym robić jakiś content z serwera Warszawa e, z randomowymi ludźmi. Mam pewne pomysły, co zrobić, żeby ludzie mnie nie rozpoznawali, a żeby po prostu pewien content zrobić. Nie będę wam na razie zdradzać, chociaż może niektórzy się domyślają. Mam osobiście już na ten moment, bez oceniania klipów, rozpisałem sobie materiały do marca przyszłego roku. Serio, jakby mam tyle pomysłów, że od tak siadłem po prostu sobie na kiblu i rozpisałem co tydzień materiały do marca i uznałem, dobra, więcej nie piszę, bo ja na cały rok sobie zrobię rozpiskę materiałów, nie? Więc y, to jest to, więc właśnie chcę w coś takiego uderzać i mam nadzieję, że taki content wam się spodoba, e, bo myślę, że pomysły mam fajne, e, tym bardziej, że gdzieś tam na przykład właśnie z Wpadką, e, Wpadka też organizuje różne fajne rzeczy, czy to Familiada i tak dalej, więc jak nie u mnie, to właśnie u innych e, streamerów bardzo ładny strzał, to kończę tylko swoją myśl, e, możecie się właśnie spodziewać z moim udziałem, więc to są też takie trochę plany przyszłoroczne, można powiedzieć, co chcę robić w tym internecie. Dobra, ocenimy klip. W ogóle, w sensie, bardzo mądrze zagrałeś, ogólnie chcę ocenić. Trochę japowałem, ale starałem się bardziej skupiać na tym, co robisz. W sensie, bardzo fajnego lurka zrobiłem. Z tego lurka muszę cię naprawdę giga pochwalić i nie wiem, co to jest za ranga, obstawiam, że to jest jakiś goldzik, ale naprawdę bardzo dobry goldzik, myślisz. Jest to, słuchajcie, brąz trzy, a teraz gold jeden. Wtedy miałeś brąza trzy, no to nie dziwię się, że wbiłeś tego golda, bo naprawdę gra świetnie. Imo dyszka. I pod Limexo ranga Diament trzy, tutaj rangi nie mamy ukrytej, bardzo ładny headshot. No więc takie, jakie mam plany na przyszły rok, jeżeli chodzi o tego Valoranta, moją twórczość w internecie? Oto oczywiście streamy, słuchajcie, streamy, gdzieś bardzo w te streamy uderzyłem, że streamuję prawie że codziennie, po naprawdę dużo godzin, a to wszystko dlatego, że po prostu odważyłem się i zacząłem streamować również inne gry, bo wiecie, ja uwielbiam Valoranta, nie ukrywam, że no ja Valorantowi zawdzięczam bardzo dużo, samą grę uwielbiam. Wiadomo, na rankedy można narzekać, na społeczność można narzekać, ale sama gra uważam, że jest naprawdę dobra, e, mimo że się czasem zdenerwuję i tak dalej. No ale ja osobiście nie potrafię grać w jedną grę, nie wiem, osiem godzin, nie jestem jak niektórzy, ja nie potrafię. Ja jak chcę streamować dużo, to muszę mieć parę gier, w które gram. E, no i jak sobie dodałem parę gier, no to się okazało, że jestem w stanie streamować nawet po osiem dziesięć godzin, e, więc e, bardzo chcę w to uderzyć. Bardzo ładne heady w ogóle Limexo. E, więc jeżeli chodzi o streamy, o, piękny Laczyk, dobra, diament, nie. Ten klip jest mega poprawny, mega dobry, ode mnie dyszka. Pod Vortex, tym razem widzę Sage na, e, na tutaj na Iceboxie, więc właśnie plan jest taki, że Valorant raczej będzie co na każdym streamie, może tam będzie jeden wyjątek w tygodniu, gdzie nie będzie w ogóle Valoranta, a jeżeli chodzi o streamy, to oczywiście streamuję na Twitchu, Twitch, julesgranie. Uuu, bardzo ładne, wow, jakie piękne heady z tego klasika. O wow. E, więc tam możecie się spodziewać raczej codziennie Valoranta, raczej co stream Valoranta dwie trzy godzinki, no i potem inne gry. Piękne w ogóle pięć ka, tu nawet nie mam co, co, co powiedzieć, po prostu daję ci, kurde, dychę. Ty, ty mówiłeś, jaką masz rangę, ale nie pamiętam, kurde. Ty masz rangę Silver trzy, dokładnie, ty masz Silver trzy, dyszka. Pod Smurfa ranga ukryta, e, więc słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, co w danym tygodniu jest na live'ach, na karcie społeczności YouTube oraz również na swoim Discordzie na kanale Plany Live oraz na swoim Instagramie w wyróżnionych relacjach oraz e, na moim Twitchu e, pod streamem macie co niedzielę, maksymalnie w poniedziałek aktualizowany plan streamów. Czy ty zrobisz kosę? Boże święty, coś ty zrobił! Minus pięć na dziesięć, nie zasługujesz na tyle co Ząbek, ale co to jest za ranga? Brąz? To jest brąz trzy, okej, nie no, śmieszny klip, śmieszny, ale no <laughs> minus pięć, sorry. Klip od Milana, słuchajcie, tym razem to jest mniej więcej Ascendant, widzę, że tutaj jest jakaś taktyka, coś tam pisał, że ich Sage'ka poszła awka po prostu, e, już nie wiedzieli chyba do końca, co zrobić, tak jest awk, e, więc e, tam jest grafika na cały tydzień, każdy dzień, od której do której godziny coś jest, więc jeżeli was interesuje tylko Valorant, to wiecie, kiedy wbijać na stream. Jeżeli chcecie poglądać inne gry, to też będziecie wiedzieli, co robić. O mój Boże, czy to, to wychodzi? O wow, to wychodzi! Ale jeżeli właśnie chodzi o inne gry, no to ja teraz sobie gram w trochę w T F T, to też inna gra od Riotu. W Marvel Rivals się mocno wciągnąłem, to jest taki Overwatch, ale Marvelowy, bardzo fajna gierka. Przechodzę sobie gry fabularne, obecnie przechodzę sobie Wiedźmina Trójkę, przechodziłem już Cyberpunka. W planach są różne gry, w planach jest masa gierek, wy też możecie gry proponować. Gram oczywiście okazjonalnie w jakieś takie śmieszne, kontentowe gry typu Among Us, Lockdown Protocol z ekipą. Jest tego sporo, staram się, żeby te streamy były jak najbardziej urozmaicone. Czasami V R-ki sobie gramy, więc jest tego naprawdę sporo. No i oczywiście Valorant, no Valorant to jest moje takie główne core, więc no, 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 no wiecie, no, nawet jak się obrażę na rankedy, to chociaż biję sobie customy z wami pograć, wiecie, o co chodzi, bo po prostu Valorant ma coś, to coś w sobie, że nie wiem, ja bym grał i grał, ale e, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o YouTube'a, to znacie plany, e, no i zaraz wam przedstawię resztę planów. W ogóle jest spoko taktyka na to, co zrobić, jak macie awka. Kurczę, nie wiem, jak ten klip ocenić, e, ja mam tam Ascendanta, e, ale jakby ten klip ocenić, takie, takie siedem chyba, w sensie dobra taktyka, ale wiesz, tu nie ma czego oceniać za bardzo, nie? Więc taka siódemka. Klip od Liściaka, Platyna jeden i to Zobaczymy, co on tutaj zrobi. Piękny frag od razu, piękny. No, więc słuchajcie, jeżeli chodzi o TikToki, shorts, no to tak jak teraz, daily TikToki, shortsy, czasami dwa dziennie, po prostu shoty z live'ów, czy jakieś tematyczne shoty, czyli na przykład wyjdzie nowy agent do Valoranta, to spodziewajcie się nasrania, e, nasrania po prostu TikToków, gdzie wam pokazuję różne triki na nowego agenta, to na pewno będzie, ja to kocham robić i zawsze mam z tego giga fun i zawsze się cieszę, jak coś nowego wchodzi do Valoranta, bo wiem, że po prostu będę mieć masę zabawy tworząc dla was treści. Em, a jeżeli właśnie chodzi o to ocenianie klipów, czy w jakiejś formie wróci, w ogóle pięknie liściak zagrałeś, piękne heady, pięknie zagrałeś, Platyna jeden, nie chcę mi się wierzyć, że to jest Platyna jeden, to jest totalnie dycha. Klip od Kaczka, e, jest to nie wiadomo jaka ranga, e, będę zgadywać. E, jeżeli chodzi właśnie o te ocenianie klipów możliwe, myślałem o tym, żeby po prostu robić okazjonalnie na jakimś live'ie albo na TikToka. Jak wiecie, ja co środę również streamuję na kanale Riot Games, to mógłbym w sumie może czasami na Riocie oceniać wasze klipy. Co tu się zadziało w ogóle? Dobra, jeszcze raz sobie to obejrzymy. Więc raczej myślę, żeby jak już to może raz na parę miesięcy, może raz na dwa, może raz na trzy zrobić takie ocenianie klipów, ale właśnie na jakimś streamie na przykład. Myślę, że to byłoby fajne e, również, by mnie to tak, wiecie, wiedziałbym, że coś do tego fajnego wnoszę wtedy, bo to byłoby rzadziej, wtedy już też dużo zmian do Valoranta wchodzi z reguły przez te parę miesięcy, więc e, taki jest na to plan. I cieszę się, że mogłem się z wami w ogóle tym podzielić, a my lecimy dalej oczywiście z ocenianiem klipów. No to jest takie po prostu spray tutaj poleciało, spray and pray, ale to wyszło. To po prostu wyszło, no, to po prostu wyszło, spray and pray, ale wyszło. Ty masz jakiegoś brąza obstawiam. I to jest Iron trzy, okej, okej, myślę taki brąz jeden, jednak Iron trzy. No prawie ace, no, co mogę więcej powiedzieć, no nie sprayuj tak, jak mam ci dać tipa, to po prostu bardziej skup się na tym, żeby dawać te heady. Chociaż ten spray wyszedł, to, to nie jest nic specjalnego, dam ci takie mocną szóstkę. I potem Nixa, Platyna jeden i lecimy już bardziej skupić na ocenie klipów. Swoją drogą możecie napisać, czy macie jakieś postanowienia noworoczne może, no moimi postanowieniami noworocznymi w sumie, w sumie to co jest? Ja, ja nie wiem jak wy, ale ja nie mam z reguły postanowień, now-, postanowień noworocznych, ja raczej sobie postanowienia robię w trakcie roku, że na przykład nastaje taki moment, że czuję, że muszę coś zmienić i sobie postanawiam, że dokładnie od tego momentu to w sobie zmieniam i to zmieniam, bo nie wiem, chociaż nowy rok to też wiadomo, ładne heady swoją drogą, e, ale, ale nie wiem, ja mam takie podejście do tego, nie wiem jak wy, ładne headziki bardzo, kurde, dziewiątka, co to jest za ranga? A, pisałeś Platyna jeden, sorry, bo mam tutaj rybki. <laughs> Pod H X Gamesa, słuchajcie, więc mam nadzieję, słuchajcie, że będziemy się widzieć na streamach, jak nie na YouTubie, e, bo ja mam wrażenie, że dużo osób dalej do końca nie wie, że ja streamuję. Okej, zabiłeś, nice, w sensie czasami wchodzą do mnie osoby i takie, kurde, nigdy u ciebie na Twitchu nie byłem, a cię oglądam od roku na TikToku na przykład. Ja mam takie, no czemu cię nie było wcześniej? Nie, ja się, ja się naprawdę staram, jestem mega zaangażowany, mam duże, fajne plany na przyszły rok, e, żeby się porozwijać i, i myślę, że wam część z tego po prostu przedstawiłem i że to się jakoś fajnie wszystko rozwinie, nie? Bo kurde, no, no to co robię, to jest spełnienie marzeń i, i wiecie, jakby To jest, to jest, ponieważ też na streamach jest ten plus, że możemy sobie razem pogadać. Staram się czytać większość wiadomości na czacie. W ogóle tu się zadziało tak szybko dużo, że ja sam nie wiem, co się zadziało. Więc tak, fajny był ten frag, tutaj ładnie na nich wjechałeś, ładne trzy K, nie, w ogóle nikt nie przypilnował lewej strony, to to po prostu dobrze wykorzystałeś. No i w ogóle piękny esik, takie dziewięć będzie. To jest goldzik. Jest to, moi drodzy, brąz trzy? To jest brąz trzy, dobra, to na dychę zasługujesz. To, wow. Klip od serka topionego, ranga ukryta i widzimy rangę, rangę? Mapę. Mapę speed, o, du, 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 Phantom, fajny Fantomik tutaj wleciał, wleciał również piękny frag, piękny dismiss, oj, e, zmień sobie w ustawieniach, żeby zawsze e, mieć najmocniejszą broń w ręce, ponieważ ewidentnie masz ustawione, że ci daje ostatnią, którą miałeś i przez to, że byłeś na kosie, to po dismissie byłeś na kosie, jak dasz sobie zawsze najmocniejszą, to by ci automatycznie Fantoma wyciągnęło. Taki tip ode mnie dla ciebie, bo ładnie strzelasz, ładnie kombinujesz, ładne te dismissy, chociaż no dobrze sobie to sprawdzasz, poleciał ten fleszyk, żeby sobie sprawdzić, żeby sobie piknąć. E, możliwe, że jakieś info poleciało, że jest heaven, skoro tak bardzo ten heaven patrzysz. Ładnie sprawdzasz pozycję. Nie no, dobry klip, nie? To jest, to jest, to ustawienie tylko w Valorancie musisz jedno zmienić imo. Poza tym wygląda to naprawdę dobrze, mi się to podoba, ładnie go zaszedłeś, mocna dziewiątka. I co to jest za ranga? To jest ranga, to jest gold. Brąz dwa. Nie, dobra, bron, dobra, dobra, jeśli dobra, dobra, dziewięć to dziesięć, no. Ghost Blight, Silver jeden, zobaczymy, co on tutaj nam pięknego pokaże i co pięknego zrobił w takim razie. No jest małe zaczajenie się, no masz ulta deadlock, możesz nim zrobić naprawdę sporo tak naprawdę teraz, rzucić gdzieś w side, rzucić może w ten elbow, masz ścianę, masz neta, tu jest naprawdę dużo możliwości, które możesz zrobić, ale siadło ci ten reload jest niepotrzebny, miałeś osiemnaście ammo, nie musiałeś reloadować, ja bym na twoim miejscu gdzieś puścił ulta, dobrze, że użyłeś umiejętność, lepiej późno niż wcale, wiadomo, ale ja bym na longa wrzucił, właśnie tak, zrobiłeś, bardzo dobrze zrobiłeś. E, złapałeś jednego i tamten próbował go uwolnić i dzięki temu, że strzelał w koko, to go zabiłeś. Kurczę, to jest taki klip, no widać, że to jest silverek, ale dobrze to wykorzystałeś, dam ci siódemkę. Pod zero dwa baru, Naru, <laughs> przepraszam, e, e, Browse dwa, jak się nie mylę, e, mam nadzieję, że się nie mylę, najwyżej Naru, przepraszam, jeśli ci zawyżyłem, obniżyłem rangę, ale chyba brąz, chyba brąz to był. No, ładne wyjście z tego smoka, dobre wykorzystanie i patrzcie, ta, patrzcie na to, Enemy Claw rzucając smoka tutaj, z-, widzicie, pomogła mu, ponieważ Enemy Claw rzuciło tak smoka, że on wychylał w stronę mida i przez to, że wychylał w stronę mida, to Breach mógł, mógł to wykorzystać i właśnie to jest to, dlaczego nie powinno się e, rzucać tak smoków tylko w stronę zawsze przeciwnika. To jest idealny przykład na to, jak po prostu e, to zostało wykorzystane e, przeciwko właśnie temu graczowi na Clove.
E, no ale zobaczymy, co się tu zrobisz. Masz stuna, masz flesze, masz aftershocka, możesz zrobić tak naprawdę wszystko teraz. Pytanie, czy zrobisz wszystko, czy zrobisz nic. No brakuje mi tu użycia umiejętności, chociaż widzę, że oni grają bez słuchawek, bo ty trochę tam stepałeś, a w sumie nikt się za bardzo nie zorientował. No pomogłeś swojemu teammate'owi bardzo dobrze. No brakuje mi używania ability. O, ale klip zaczął lagować. O Jezus, o Jezus. O Boże, dasz radę. Dobra, na lagach, ale dało radę. Brak używania umiejętności. Patrz, runda się skończyła, nie użyłeś ani jednej umiejętności. Chyba że stuna użyłeś wcześniej i ci się zregenerował, ale chyba nie. No, więc to jest minus. Ładnie strzeszę, to jest minus, dam ci siedem. I pod Damixa ranga ukryta, więc będziemy zgadywać. No, widzę, że Daszek został odpalony, piękny headshot od razu, e, od razu Daszek, bardzo dobra decyzja. Masz jeszcze Vandala, tu mamy małą podpowiedź. O, wie, że się tepnął do góry. Jest jednak, słuchawki są, wiedziałeś, że tam się może tepnąć. No, y, kurde, Vandal mówi, że to jest gold, ale totalnie straszę gold. I to jest mój problem. A przepraszam, goldy, zapomniałem, że goldy strzelają lepiej niż radianty w tej grze z reguły. E, ale, ej, no nie wiem, w sensie masz aima bardzo dobrego, ale... Nie no, ty masz to diaksa, wyszedłeś z tego golda, to jest jakaś stara przywieszka, prawda? To jest, moi drodzy, wcześniej Gold dwa, teraz Silver trzy, czyli ty spadłeś z takim aimem. Ej, to jest w ogóle ciekawe, ponieważ są osoby, które mają właśnie tak świetnego aima, ale muszą spadać z rangi, czy z niej nie wychodzić, przez to, że leżą pewnie inne rzeczy, game sense i tak dalej. Kurde, za mało, żeby ocenić, ale strzelasz naprawdę świetnie. Dam ci dyszkę, ci dam. Pod mister Cuba, Diament jeden, lecimy w takim razie. O Jezus! O Jezus!
A wiesz, co Reyna robi? Ma spektrę i ona idzie do prawej i idzie. I spami mi i idzie do lewej, czaisz?
Czaję. Rea, podgłośnij to proszę, co ten chłopak mówił, a skip what?
Chodzi i spami mi.
Czaisz, czaję. <laughs> Nie, tutaj bez sensu, bez sensu piknąłeś moim zdaniem, chociaż ult chyba nawet dobrze użyty chyba na pewno, ponieważ enemy totalnie tego nie ogarnia, ty to zrobiłeś totalnie dobrze.
Brawo!
Nie, no ale ogólnie, no tutaj dużo, to na pewno wiesz, że zastanawiałeś się za długo, chłop do ciebie tam strzelał, ty się tepnąłeś, e, kurczę, wiesz o co chodzi, za długo czekałeś, nie piknąłeś, czego, znaczy dobra, czy ten, no to są takie rzeczy, że trzeba było sobie tego shorta najpierw patrzeć, przypatrzeć, nie tepać tak głupio, podjąć szybką, rzucić, od razu się tepnąć, a nie stać z tym, z tą kulą w ręce, nie, z tą kulą mocy.
Ja się tepam. Ja się tepam. A wiesz, co Reyna robi? Idzie do lewej, czaisz?
Dam ci taką mocną szóstkę i ranga była ukryta, była chyba ukryta, no to nie, to jest Iron pewnie. Diament jeden? To jest diament jeden? To jest dia-, to jest dia-, to jest diament jeden? To jest diament jeden?
Chodzi i spami idzie.
To jest diament jeden?
Wiesz, co Reyna robi?
To nie jest diament jeden.
Ja się tepam.
Nie, jak ty masz diamenta jeden i to jest klip z diamenta jeden, mnie oszukałeś, to nie jest diament jeden, ale jeżeli ty masz diamenta jeden, to jesteś zero na dziesięć. <laughs> Ty nie masz szans, że to jest diament jeden. Nie, nie, nie.
Klip od Super High Heels, e, brązik jeden, no tutaj się pięknie zline-upowali i ty to oczywiście dobrze wykorzystujesz, dasz prosto w ścianę. Oj! Okej, ej, dobra, szczerze, ładnie, ale trochę lucky. Troszkę lucky mimo wszystko. Te, te dwa fragi wcześniej, bo się zline-upowali, teraz to. No tutaj, oj, problemy, ale dobrze wykorzystałeś, no jest sześć K, ale trochę lucky sześć K, no dam ci dychę za te sześć K, ale trochę lucky. Dobra, słuchajcie, czas wyłonić zwycięzców. Słuchajcie, pierwszym zwycięzcą jest Limexo, gratulacje wygrania pięć dyszek P S F Garden, prześwietny klip tym Kajo, a drugim zwycięzcą jest? A drugim zwycięzcą jest Pszczoła, ponieważ te one-tapy, które tutaj zobaczyliśmy, były przepiękne, więc dzięki i życzę wam szczęśliwego nowego roku, bye!